Chcesz wykonać rozliczenie roczne lub nie wiesz, czy masz zaległości podatkowe? Zobacz, jak sprawdzić wpłacone zaliczki na podatek bez wychodzenia z domu. Przechodzimy na stronę podatki kropka gov kropka p l. W górze okna wybieramy e-Urząd Skarbowy. Logujemy się jedną z wybranych metod. Po zalogowaniu z lewego menu wybieramy sekcję rozliczenia. Pojawia się tabela z symbolami podatków. V A T, P I T, podatek dochodowy dla osób fizycznych rozliczających się według skali podatkowej. P P E, podatek zryczałtowany, dawniej tak zwany P I T dwadzieścia osiem. P P L, podatek liniowy. Wskazujemy w tabeli polecenie więcej przy wybranym podatku. Wyświetla się lista należnych zaliczek i zapłaconych kwot wraz z datami operacji. Nad tabelą rozwijamy okno filtrów. Możemy ustawić wybrany okres, na przykład dane za cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Dodatkowo mamy do wyboru typ transakcji, status, dodatkowe informacje. Po ustawieniu filtrów naciskamy Pokaż wyniki. Otrzymujemy pełne dane za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, należne zaliczki i dokonane wpłaty. W dole okna mamy polecenie Eksportuj. Możemy zapisać dane do pliku P D F lub Excela. Zapisujemy dane do pliku Excel. W ten sposób możesz łatwo sprawdzić, jak zostały zaksięgowane Twoje wpłaty, a także odsetki, jeżeli wpłaty nie były dokonywane w ustawowym terminie płatności. Taki plik możesz wysłać do biura rachunkowego. Potrzebujesz programu dla swojej firmy? Szukasz biura rachunkowego? Odwiedź naszą stronę i dowiedz się więcej. RAKS. trzydzieści pięć lat doświadczenia. Dziękuję za uwagę.